65 milionów lat temu równiny prehistorycznej Ameryki Północnej były zdominowane przez słynnego Tyranozaura Rexa, czyli prawdziwego króla tyrana. Dzięki swoim ogromnym rozmiarom i tytanicznym szczękom jego rządy były absolutne, co pomogło mu nie tylko zdobyć sławę, ale także wypromować całą rodzinę tyranozaurydów. I choć ród ten jest dobrze znany, żaden inny przedstawiciel tej grupy nie zdobył takiej sławy jak sam T-Rex. Co ciekawe, nie był on jednak ani pierwszym członkiem swojej rodziny, ani nawet pierwszym tyranozaurem panującym w Ameryce Północnej. Już kilka milionów lat wcześniej jego bardzo bliski krewny pełnił rolę tego wielkiego złola i był drugim największym tyranozaurem, jaki kiedykolwiek rządził tym kontynentem. A krewniakiem tym był Daspletozaur, czyli straszny jaszczur. W przeciwieństwie do wielu nowo odkrytych tyranozaurów, które zazwyczaj znajduje się w złym stanie, pierwszy znany nam okaz Daspletozaura został świetnie zachowany. Składał się z kompletnej czaszki oraz ponad 50% całego ciała, w tym większości kręgów. Dzięki temu badacze od razu zdali sobie sprawę, że mają do czynienia z ogromnym, potężnym tyranozaurydem. Jednak początkowo panowało spore zamieszanie, ponieważ szkielet był bardzo podobny do wcześniej opisanych rodzajów dinozaurów. W rezultacie Daspletozaur został błędnie sklasyfikowany i przez 50 lat uważano go nie za nowy rodzaj, lecz za nowy gatunek gorgozaura. Tylko dlatego, że miał podobne zęby i na pierwszy rzut oka wydawał się być zbliżony rozmiarami. Dopiero gdy pewien dociekliwy paleontolog ponownie zbadał holotyp, zauważył, że Daspletozaur był znacznie masywniejszy niż gorgozaur. Miał bardziej krępą budowę, a jego czaszka różniła się od tej drugiej nie tylko zębami, ale była także szersza. W rezultacie został on ponownie sklasyfikowany jako nowy rodzaj, a holotyp otrzymał nazwę Daspletosaurus torosus, gdzie torosus oznacza muskularny, co odnosiło się do jego masywnej budowy ciała oraz potężnej czaszki. Co więcej, dalsze analizy wykazały, że ten nowy drapieżnik był niezwykle podobny do samego Tyranozaura Rexa. Podobieństwo było tak duże, że niektórzy paleontolodzy sugerowali, że Daspletozaur powinien być tak naprawdę sklasyfikowany jako nowy gatunek tyranozaura. No i rzeczywiście, łatwiej jest wskazać ich podobieństwa niż różnice, ale Daspletozaur był nieco mniejszy, miał inną gęstość kości, względnie dłuższe ramiona, mniejsze stopy oraz bardziej wyraźne grzebienie nad oczami. Również kształt ich mózgów był nieco inny, choć obaj posiadali cechy rzadko spotykane u innych tyranozaurów, takie jak stosunkowo spore oczodoły i obszerne przestrzenie wypełnione powietrzem w czaszce. Dodatkowo żyli w dość podobnym okresie. Daspletozaur występował między 78 a 74,4 miliona lat temu, zaś pierwszy tyranozaur Macraensis pojawił się około 1,7 miliona lat po zniknięciu Daspletozaura.
To bliskie pokrewieństwo i niewielkie różnice między nimi sprawiły, że paleontolodzy zaczęli się zastanawiać, gdzie dokładnie Daspletozaur mieści się w drzewie genealogicznym tyranozaurydów, a nawet czy nie jest on bezpośrednim przodkiem T-Rexa. Ta hipoteza zyskała na sile po przeanalizowaniu ewolucji Daspletozaura na przestrzeni lat. Odkryto bowiem dwa kolejne gatunki tego rodzaju, Daspletozaur wilsoni i Daspletozaur horneri, które wraz z oryginalnym gatunkiem wydawały się wykazywać tendencję do coraz większego upodabniania się do tyranozaura. Jeden z artykułów naukowych sugerował, że poprzez proces anagenezy to właśnie linia ewolucyjna Daspletozaura mogła ostatecznie doprowadzić do pojawienia się T-Rexa. Nie wszyscy jednak zgadzają się z tą teorią. Wielu naukowców argumentuje, że bez DNA niemożliwym jest jednoznaczne określenie, które zwierzę było bezpośrednim przodkiem drugiego. Nawet 1 700 000 lat to wystarczająco długi okres, by pozostawić wiele nierozwiązanych pytań. Przykładem tego jest niedawne odkrycie zęba, który nie został przypisany do żadnego znanego rodzaju, ale przypominał uzębienie Sue, słynnego okazu T-Rexa. Problem jednak w tym, że ten ząb pochodzi sprzed 77 milionów lat, czyli sprzed pojawienia się tyranozaura, ale za to z czasów, gdy żył już Daspletozaur. Sugeruje to, że mogły istnieć inne, bardzo podobne do tyranozaura teropody, których jeszcze nie znamy. Mimo tych kontrowersji, nawet sceptycy zgadzają się, że Daspletozaur był niezwykle blisko spokrewniony z T-Rexem. Wiele najnowszych analiz filogenetycznych wskazuje, że był on najbliższym północnoamerykańskim krewnym rodzaju Tyrannosaurus i drugim najbliżej spokrewnionym dinozaurem z samym gatunkiem T-Rex. Jedynym bliższym krewnym byłby jego siostrzany gatunek Tyrannosaurus mcraeensis. Dodatkowo coraz bardziej akceptowana jest teoria, że wszystkie trzy gatunki Daspletozaura rzeczywiście podążały podobną ścieżką stopniowego wykształcania coraz bardziej zaawansowanych cech, jak zresztą sugerowało badanie. Jednak mimo tych zmian wciąż były do siebie bardzo podobne, a największe różnice dotyczyły czaszki oraz rozmiarów. Daspletozaur torosus był największy, za nim plasował się Daspletosaurus wilsoni, a najmniejszy był Daspletozaur horneri. Mimo to wszystkie trzy gatunki były prawdziwymi olbrzymami zarówno według współczesnych, jak i prehistorycznych standardów. Dorosłe osobniki miały od 8,5 do 9 metrów długości i osiągały wysokość 2 metrów i 20 centymetrów na wysokości bioder. Dzięki swojej masywnej budowie były również dość ciężkie jak na teropody. Ich masa średnio mogła wynosić około 3 ton, co czyniło je jednymi z największych tyranozaurydów Ameryki Północnej. Jednak niektóre odkryte okazy wskazują, że mogły osiągać znacznie większe rozmiary. Największy znany nam dotąd osobnik, Daspletozaur torosus zwany Pit-3, prawdopodobnie mierzył około 11 metrów długości i ważył aż 5,5 tony, co czyni go drugim największym północnoamerykańskim tyranozaurydem i największym drapieżnikiem swoich czasów, nadając mu status szczytowego drapieżnika.
Oczywiście daspletozaur odziedziczył świetne geny płynące w żyłach większości tyranozaurydów, które zapewniały solidność także jego czaszce, ogromnej, mierzącej zazwyczaj ponad metr długości. Była ona zbudowana niczym pojazdy z filmu Mad Max, po prostu jak czołg. Kości czaszki były niezwykle masywne i mocne, a nawet kości nosowe na grzbiecie pyska były ze sobą zrośnięte, aby dodatkowo zwiększyć jej wytrzymałość. Aby dopasować się do tej potężnej konstrukcji, daspletozaur miał także paszczę wypełnioną ponad 70 długimi i spiczastymi zębami o owalnym przekroju. Taki kształt zapewniał im stabilność i wytrzymałość, pozwalając na gryzienie z ogromną siłą i nakładanie równie ogromnego nacisku na ofiary. Badania wykazały, że daspletozaur miał niezwykle silny zgryz. Według jednej z analiz był on najsilniejszy w całej rodzinie tyranozaurydów, ustępując jedynie samemu T-Rexowi. Miał również drugie co do wielkości mięśnie przywodziciele oraz trzecie największe napięcie czaszki wśród wszystkich tyranozaurydów, zaraz po tarbozaurze i tyranozaurze. Wszystko to składało się na zdolność do miażdżenia kości i dosłownego rozrywania ofiar na kawałki. Niektórzy naukowcy uważają, że daspletozaur polował podobnie jak T-Rex, stosując metodę ugryź i oderwij. Jak sama nazwa wskazuje, początkowo wbijał zęby w ciało ofiary, a następnie gwałtownie odciągał głowę do tyłu, odrywając ogromne fragmenty mięśni, narządów wewnętrznych oraz kości jednocześnie. Na podstawie środowiska, w którym żył oraz skamieniałości zwierząt odkrytych w jego towarzystwie, paleontolodzy przypuszczają, że główną część jego diety stanowiły wielkie ceratopsy, hadrozaury i ankylozaury, choć w rzeczywistości jadł wszystko, co tylko udało mu się upolować. Potwierdza to odkrycie pewnego dorosłego osobnika, którego żołądek zawierał strawione szczątki młodych hadrozaurów. Jego potężne szczęki były prawdziwym koszmarem dla żyjących z nim dinozaurów, a jeśli chciały one uniknąć rychłej śmierci, jedyną cechą daspletozaura, którą mogły wykorzystać, była jego ograniczona prędkość. Ze względu na swoją masywną budowę nie był on najszybszym drapieżnikiem i prawdopodobnie polował głównie z zaskoczenia. Jednak miało to też swoje zalety. Jego wytrzymałość co prawda odbierała mu szybkość, ale sprawiała, że mógł atakować dobrze opancerzonych roślinożerców, którzy byli celem niemożliwym do pokonania dla większości innych drapieżników. Co ciekawe, daspletozaur miał jeszcze jednego ukrytego asa w rękawie. I to prawie dosłownie. Swoje ramiona. Tyranozaury słyną z krótkich przednich kończyn. Jednak w proporcji do ciała daspletozaur miał najdłuższe ramiona spośród wszystkich tyranozaurydów, mierzące niemal metr długości. Były one również zaskakująco silne, co sugerują grube kości oraz liczne punkty przyczepu mięśni, co mogło umożliwiać im przytrzymywanie i unieruchamianie ofiary. Również jego ogon był niezwykle ciężki i mocny, zapewniając świetną równowagę, co było kluczowe podczas walki z największymi roślinożercami.
Choć nie można rzec, że był zwinny jak kot, to miał pewne cechy przypominające zarówno koty, jak i krokodyle. Jego pysk zawierał struktury przypominające narządy czuciowe występujące u współczesnych krokodyli. Te duże płytki mogły pozwalać mu na precyzyjne sterowanie ruchem szczęk, odczuwanie temperatury, wykrywanie zdobyczy, a także zapewniały dodatkową ochronę pyska. Można śmiało powiedzieć, że Daspletozaur był drapieżnikiem all inclusive. Nie brakowało w jego asortymencie niczego, ale być może jego największa przewaga nie wynikała z samej jego budowy, lecz zachowania, a konkretnie z tego, że żył w grupach. Na przestrzeni lat odkryto wiele skamieniałości Daspletozaura znalezionych obok siebie, co sugeruje pewien poziom zachowań społecznych u tego gada. Najbardziej znanym odkryciem była grupka trzech osobników o różnych rozmiarach i w różnym wieku, które zostały znalezione obok 5 hadrozaurów. Badania osadów i kości wykazały, że wszystkie trzy drapieżniki zginęły w tym samym czasie, podczas żerowania na martwych hadrozaurach. Ponieważ wśród nich były osobniki w różnym wieku, niektórzy paleontolodzy uważają, że była to rodzinna grupa łowiecka. Inne blisko spokrewnione tyranozaury, takie jak gorgozaur czy albertozaur, również są czasami znajdowane w grupach, co jeszcze bardziej zwiększa prawdopodobieństwo, że daspletozaur także był zwierzęciem stadnym. Takie rodzinne grupy łowieckie byłyby koszmarem dla potencjalnych ofiar. Młodsze i szybsze osobniki mogły ścigać i zdezorientować roślinożerców, podczas gdy starsze i większe osobniki przychodziły, aby zadać ostateczny cios. Ten problem stawał się jeszcze poważniejszy, gdy uwzględni się fakt, że młode daspletozaury pozostawały małe przez dosyć długi czas. Analiza wzrostu kości wykazała, że przez pierwsze 5 lat życia ich przyrost masy ciała był bardzo niewielki i dopiero później przechodziły gwałtowną fazę wzrostu, która trwała około 15 lat. Choć dowody na istnienie takich rodzinnych mafii są dosyć mocne, niektórzy sugerują alternatywną teorię. Daspletozaur mógł zachowywać się bardziej jak współczesne warany z Komodo. W takim przypadku osobniki nie współpracowałyby ze sobą, lecz jedynie gromadziły się przy padlinie lub na czas polowania, co prowadziłoby także do brutalnych starć i krwawych pojedynków o zdobycz pomiędzy uczestnikami takiego rozboju. Wiemy, że ogólnie rzecz biorąc był to twardy zawodnik, a wielu z nich doświadczało swoich najboleśniejszych ran z rąk lub tak właściwie to szczęk swojego własnego gatunku. Zidentyfikowano również unikalny trend, który pokazuje, że preferowaną metodą walki wewnątrzgatunkowej było gryzienie się nawzajem po twarzy, co było niezwykle powszechne. Liczne okazy zawierają dziesiątki śladów ugryzień na czaszkach, które były na tyle poważne, że pozostawiały głębokie bruzdy w kości.
Ten porywczy tyranozaur jest także jednym z nielicznych teropodów, które przeprowadzały zarówno mniej, jak i bardziej śmiertelne ataki na konkurencję. Czasami ślady nigdy się nie zagoiły, co sugeruje po prostu śmierć osobnika wskutek takiego ataku. Paleontolodzy przypuszczają, że wysoka skala przemocy była spowodowana sporami terytorialnymi, walką o zasoby lub dominację w grupie społecznej. Okazuje się, że pusty żołądek także mógł być wyzwalaczem agresji. Jedna czaszka daspletozaura znaleziona w Albercie w Kanadzie miała zarówno zagojone ślady ugryzień, jak i takie, które nie tylko się nie zagoiły, ale również nie wykazywały żadnych oznak zapalenia ani innych objawów pojawiających się przy takich ranach, co silnie sugeruje, że powstały one już po śmierci zwierzęcia, zapewne w wyniku padlinożerstwa, któremu winny był najprawdopodobniej inny daspletozaur. Był to więc pierwszy dowód na to, że ten drapieżnik czasami uciekał się nawet do kanibalizmu. Dlaczego decydował się na atakowanie przedstawicieli własnego gatunku? To pozostaje zagadką, ale odpowiedź może uda nam się znaleźć w jego środowisku, które było znane z okresowych susz i klęsk żywiołowych prowadzących do masowej zagłady żyjących tam zwierząt i sporego chaosu, zmuszając jednocześnie daspletozaury do zjadania także swoich pobratymców. Inna hipoteza zakłada, że jeśli rzeczywiście polowały i ucztowały w grupach, to w trakcie takiej krwawej uczty mogło dochodzić do przypadkowego atakowania i pożerania osobników własnego gatunku. Bycie daspletozaurem musiało być stresujące. Trzeba było stale oglądać się za siebie, żeby nie dopadł cię jakiś twój krewniak. Ale co ciekawe, daspletozaur nie był jedynym tyranozaurem, który mógł się wplątać w takie kłopoty, ponieważ jest on jednym z nielicznych znanych nam przykładów tyranozaurydów, które musiały dzielić swoje tereny z drugim tyranozaurydem, a w tym przypadku gorgozaurem. Pod koniec kredy Ameryka Północna była podzielona na dwie części przez rozległe wody Morza Środkowego Zachodu, tworząc takie półwyspy, półkontynenty: Laramidię na zachodzie i Apalachię na wschodzie. Daspletozaur występował jedynie w Laramidii, gdzie współistniał z gorgozaurem w co najmniej trzech różnych formacjach geologicznych. Podobnie jak on, gorgozaur był również ogromnym drapieżnikiem i jednym z największych północnoamerykańskich teropodów kredy. Osiągał nawet 9 metrów długości. Miał też ogromną czaszkę i potężny zgryz, co czyniło go prawdopodobnie jedynym realnym zagrożeniem dla daspletozaura. Ale ten miał przewagę – swoją ogromną masę. Patrząc na oba z boku, mogłoby się wydawać, że są podobne, ale z przodu widać było, że to daspletozaur był znacznie masywniejszy, co przekładało się na silniejszy korpus, mocniejszy zgryz oraz większą wagę. Gorgozaur ważył maksymalnie 3 tony, co oznacza, że dorosłe osobniki były raczej drobniejsze w stosunku do największych daspletozaurów. Jednak gorgozaur miał przewagę w postaci szybkości. Jego szkielet był lżejszy, a nogi bardziej zwrotne. Choć bez wątpienia dochodziło między nimi do starć, to różniły się one od siebie na tyle, że zapewne konflikty nie były zazwyczaj konieczne.
Najprawdopodobniej opanowały dwie zupełnie osobne nisze ekologiczne. Gorgozaur polował na szybszą i mniejszą zdobycz, podczas gdy daspletozaur preferował większe i lepiej opancerzone ofiary. To mogło tłumaczyć, dlaczego miejsce ich występowania było wyraźnie inne. Daspletozaur był bardziej powszechny na południu, podczas gdy gorgozaur dominował na północy. Ostatecznie w Laramidii było wystarczająco dużo pożywienia, aby uniknąć większej rywalizacji. Życie absolutnie tam kwitło. Góry skaliste stanowiły wówczas dosyć sporą część kontynentu, więc wiele rzek płynęło spokojnie od gór w stronę morza, co ukształtowało wiele bogatych środowisk, takich jak na przykład równiny zalewowe, gdzie daspletozaur był częstym bywalcem. Połączenie rzek, zalewowych nizin i wybrzeża stworzyło idealne warunki dla różnorodnych zwierząt, w tym wielu gatunków dinozaurów, takich jak Edmontonia, Skolozaur, Centrozaur, Chasmozaur, Styrakozaur, Korytozaur, Grypsozaur, Lambeozaur, Parazaurolof, Stegoceras, Ornitomim, Apatoraptor, Albertonykus, Atrociraptor, Struthiomimus, Rativates, Citipes, Chirostenotes, Saurornitholestes i Dromaeosaur. Oprócz dinozaurów żyło tam również ponad 8 gatunków bezkręgowców, 20 gatunków ryb, w tym także rekiny, 20 gatunków ssaków, 10 żółwi, 5 jaszczurek oraz liczne plezjozaury, pterozaury, hampsozaury i różne krokodyle. Choć nie znaleziono na to dowodów, istnieje możliwość, że daspletozaur miał jakiś kontakt z gatunkami żyjącymi też po drugiej stronie morza, czyli w Apalachii, ponieważ odległość między tymi kontynentami nie była zbyt duża. Zwykle nie było potrzeby wychylania się poza swoje terytorium, ponieważ Laramidia była rajem o półtropikalnym klimacie. Jednak czasami stawała się dość niebezpiecznym miejscem, o czym świadczą liczne katastrofy ekologiczne. Na podstawie znalezionych tam osadów paleontolodzy uważają, że głównym sprawcą tych wydarzeń była ekstremalna aktywność wulkaniczna na zachodzie, która mogła pokrywać całą wyspę warstwami gęstego popiołu, wywoływać także ogromne pożary lasów i prowadzić do masowej śmierci zwierząt, chociaż jednocześnie takie zjawisko wzbogacało też glebę na przyszłość. Mniej groźnym, ale również znaczącym problemem były okresowe susze i wahania poziomu morza, które utrzymywały dynamikę ekosystemu. Czasami jednak było aż nadto dynamicznie. Dla tych z Was, którzy nie wierzą, że daspletozaur ewoluował dalej i zamiast tego nagle wyginął, powiem, że te katastrofy są też uważane za potencjalne przyczyny jego zniknięcia. Ponieważ był on ograniczony tylko do tej jednej wyspy kontynentu, to jego wyginięcie mogło utorować drogę do pojawienia się nowego członka tyranozaurów, który następnie mógł wyewoluować w tego, który przejął tron na dobre. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Jeśli się spodobało, to oczywiście zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale, jak na przykład filmu o Gorgozaurze, o którym nieco dzisiaj nawet Wam wspomniałem. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.